Dawno, dawno, a właściwie całkiem niedawno temu i wcale nie tak daleko stąd.
Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. I kto jest największym twardzielem? Kto rządzi galaktyką? Oczywiście strażnicy. Strażnicy Galaktyki. Um, chyba taka e, najfajniejsza, a na pewno moja e, ulubiona banda super prawie bohaterów z uniwersum e, e, Rajtus i Marvela.
We were gone for quite a while. But no matter what happens next, the galaxy still needs its guardians. Hello, we come in peace.
I dużo się z nimi działo od ostatniego spotkania.
Come and get some, space dog! Yeah! Come on, get some, get some, get some! Come on, get some! Okay, how much for the arm? Oh, I'll get that arm.
W sumie tak sobie właśnie pomyślałem, że przed e, trzecią częścią e, Strażników Galaktyki dobrze by było obejrzeć e, taki wcześniejszy odcinek specjalny, e, taki świąteczny. Tyle, że to święta Bożego Narodzenia były i Kevin Szyneczka, znaczy Bacon, ale ten odcinek e, dobrze wprowadzał i wiele tłumaczył.
Bucky's arm?
Merry Christmas.
Ale w części trzeciej, moi drodzy, nad całym tym uniwersum góruje taki złowieszczy cień Najwyższego. No dobra, wysokiego ewolucjonisty. Na potrzeby tego programu w skrócie będę go nazywał prezesem.
My sacred mission is to create the perfect society. Earth would be a fabulous place were it not for the ignorance and bigotry.
Okay.
It inspired me to create Counter-Earth.
I don't care.
All of the good and none of the bad.
I don't need another speech by some impotent whack job whose mother didn't love him, rationalizing why he needs to conquer the universe.
I'm not trying to conquer the universe. I'm perfecting it.
Prezes chce stworzyć nowy, wspaniały świat. Idealny, rajski i bez podatków. Tylko prawo. Nasza awanturnicza banda dla niepoznaki, nazywana Strażnikami Galaktyki, musi znowu nadstawić tyłków, czułków i korzonków, żeby ratować świat, y, światy. I nawet świat Marvela po, po ostatnim filmie z Ant-Manem. Ale głównie dla ratowania swojego kumpla, swojego tej szczurzyny takiej Chopin-Pracza, e, znanego pod ksywą Rocket.
Subject eight nine P one three calls itself Rocket, the result of illegal genetic and cybernetic experiments on a lower life form.
Bo nasz superinteligentny, zmodyfikowany genetycznie do walki zwierzu miał tragiczną przeszłość, która właśnie w tym filmie z całą siłą wybucha prosto w twarz i czułki naszym strażnikom.
Pete, I'm done running.
Prezes ewolucjonista okrutnie eksperymentował z genetyką, zadawał koszmarny ból i śmierć, bo chciał stworzyć ideał. Społeczeństwo czyste, mądre i posłuszne. Lata temu Rocket i jego mózg stały się największym udanym eksperymentem prezesa.
Tyle, że Rocket na ten temat miał zupełnie inne zdanie, które przekazał prezesowi za pomocą swoich genetycznie zmodyfikowanych pazurów. I teraz tak na prawie poważnie powiem wam, że ten wątek, taki cała retrospekcja dotycząca Rocketa jest naprawdę taka przygnębiająca, bardzo smutna i, i, i wręcz e, przerażająca. To bardzo e, ciężki, taki rozdzierający wręcz serce wątek, e, chwytająca za gardło historia, brutalność, trauma.
What about you, friend?
Someday, I'm gonna make great machines that fly. And me and my friends are gonna go flying together into the forever and beautiful sky. Lila and Teefs and Floor and me. Rocket.
Rocket.
A teraz pewien e, złotoczubek, znany jako Suweren, e, na polecenie, nie, nie, nie prezesa, ale na polecenie Elki Dębickiej wyrusza na poszukiwanie Rocketa. I tak naprawdę zaczyna się cała katastrofa i dramat.
Hey! Where did you go, Squirrel?
On the ground!
Prawie wszyscy w tym uniwersum chcą dopaść naszych strażników. Um, czujecie cały ten chaos i szaleństwo w trzeciej części Strażników Galaktyki? I do tego jeszcze musimy dołożyć oczywiście e, uczucia naszego ukochanego bandziora, legendarnego Star Lorda.
Star-Lord. Who? Well, Star-Lord, man. Legendary outlaw? Forget it.
No, Star Lord, znaczy Quill, Peter Quill, który zakochał się kiedyś w Gamorze, która go kochać już nie może. No bo go nie pamięta, bo to taka inna Gamora jest.
I'm Star-Lord. I formed the Guardians.
Met a girl, fell in love. That girl died, but then she came back. Came back a total dick.
Oh, please.
He left out some important information, but that is the gist of it.
I cierpienie niemłodego Wertera Quilla e, e, zajmuje, powiem wam, e, taką naprawdę ważną część tego filmu, nadając mu takie bardzo sentymentalne, momentami wręcz ckliwe brzmienie i klimat. Bo on kochał ją, ona zginęła, potem się odrodziła, a teraz ma zupełnie inny charakter, jeszcze sprzed dawnych czasów, właściwie tuż po tym, jak była z Thanosem. Perspektywy podróży w czasie i światów równoległych zawsze mnie lekutko tak... A.
Whoever it was that you were in love with, it sounds more like her.
Her? That's ridiculous.
Do not bring me into this.
<laughs> Don't even.
<laughs> Knock it off!
What? Just never noticed how black your eyes were.
They were replaced by my father as a method of torture.
He, he picked a pretty set.
Strażnicy Galaktyki, część trzecia, to już tak na prawie poważnie. Mm, iście wybuchowa mieszanka i akcja. Takie dosyć zaskakujące pomieszanie no, momentami głupkowatych żartów i sucharów z takimi naprawdę głębokimi, bardzo mrocznymi klimatami i tonami, które ze sobą tak nie do końca tutaj grają. Bo niby film jest od lat trzynastu, ale no powiem wam, że te sceny, z, te retrospekcje z życia Rocketa, mm, to tak no, naprawdę są, są mocne. To naprawdę duży i ostry kontrast i miałem wrażenie, że reżyser jakby nie znalazł tego idealnego balansu dla właśnie tych e, historii takich żartobliwych i tych mrocznych i ciężkich. Że trzy główne wątki w tym filmie, czyli nie będę wam o tym opowiadał, nie do końca razem ze sobą grają.
And I miss you so much. And maybe, maybe if, if you open yourself up to it, there's a possibility.
I don't think so, Quinn.
Quill.
Quill.
Well, what I'm trying to say...
Peter, you know this is an open line, right?
What?
We're listening to everything you're saying.
And it is painful.
And you're just telling me now?
We were hoping it would stop on its own.
But I switched it over to private.
Dlatego też cały ten miks momentami wydaje się y, taki zbyt pokręcony, zbyt wybuchowy. Y, Trochę taki niezgrabny i odrobinkę za długi.
What color button did you push?
Blue, for the blue suit.
Oh, no.
Blue is the open line for everyone.
Orange is for blue.
What?
Black is for orange. Yellow is for green. Green is for red, and red is for yellow.
No, yellow is for yellow. Green is for red, red is for green.
I don't think so.
Try it then.
Hello! You were right.
Ale, ale i tak ma jedną e, absolutnie cudowną, niesamowitą e, zaletę. Nie jest e, tak e, schematyczny i tak boleśnie przewidywalny jak e, prawie wszystkie filmy, inne filmy superbohaterskie Marvela. Jest taki dużo bardziej ludzki, e, daje nam niesamowite emocje i dramat. I powiem wam, że nawet może łezkę uronicie.
We'll all fly away together. One last time.
Into the forever and beautiful sky.
Oglądając ten film, miałem z tyłu głowy, że reżyser James Gunn przechodzi z uniwersum Marvela i Disneya do, uwaga, uwaga, swojej największej konkurencji, czyli do D C Comics, żeby rządzić i dzielić. Zaczął od tego, że wyciął Supermana, Batmana i takie tam różne. W każdym razie jakby czułem to, że James Gunn próbuje w tym swoim filmie, ostatnim filmie w stajni Marvela, dopiąć wszystkie wątki Strażników Galaktyki. Podobno przeszedł do D C Comics, bo brakowało mu wolności twórczej w Disneyu. No i dostał też większą kasę.
Wait. What are your superpowers again? I'm rich.
Czy ten wymuszony koniec, ta wymuszona w pewnym sensie trylogia mogła mieć inne rozwiązanie, jeśli James Gunn by nie odszedł z Marvela? No trudno powiedzieć. Teraz wszyscy mówią, że oczywiście, że nie, że to miały być tylko i wyłącznie trzy części. Trudno. Jest jak jest. Wymuszona część trzecia, która zamyka całą tę historię. I te trzy części Strażników plus występy gościnne w innych filmach Marvela dają nam taką no, prawie całość, taką pół zamkniętą. I dają nam chyba taką e, najfajniejszą superbohaterską bandę odmieńców i a, jakże ciekawy rozwój większości postaci, większości bohaterów.
Are you ready?
Jeszcze takie słówko o, o muzyce, która jak zawsze fantastycznie jest wpasowana we wszystkie klimaty, sceny akcji i uczucia naszych bohaterów. A zestaw jest naprawdę e, niesamowity. The Beastie Boys, Faith No More, Alice Cooper, Rainbow, Florence and the Machine i mnóstwo innych. Może dla niektórych kinomaniaków będzie to zbyt teledyskowe, zbyt ckliwe momentami, ale wielbiciele strażników wiedzą, o co chodzi i, e, <laughs> i czują ten klimat. Ja tak.
Brooklyn, stand up.
I am Groot.
I know who you are already!
A sam finał wielkiej strażniczej trylogii, moi drodzy. Kto przeżył? Kto z kim został? Kto z kim wyruszył w daleką podróż, żeby zjeść płatki śniadaniowe? To już są, moi drodzy, naprawdę grube spoilery, których wam nie zdradzę. No, chyba że... No, no właśnie. Kto by pomyślał, no i, i dlaczego oni tę Elkę Dębicką, jedyną Polkę w tym filmie zaciu... Znaczy... Aj.
And we'll kill anyone who gets in our way.
No. Not kill anyone.
Kill a few people.
Kill no people.
Kill one guy, one stupid guy who no one loves.
Now you're just making it sad.
Może dla niektórych nie będzie to idealny film na zakończenie całej trylogii. Biorąc pod uwagę, że to jest film od lat trzynastu, to dla niektórych ten film na pewno będzie zbyt mocny, zbyt brutalny, zbyt mroczny. Ale z drugiej strony, jak dla mnie, to co najważniejsze w tym filmie, to jest ten taki jego jakby taki ludzki charakter, pierwiastek. Ten dramat i to, co oglądamy, po prostu co chwyta nas za serce, daje niesamowite emocje, czego niestety ostatnio brakuje większości filmów superbohaterskich. No i oczywiście daje też nadzieję na przyszłość. I dla starych strażników, i dla nowych strażników galaktyki. I'm W tłumaczeniu na nasze, naprawdę w to wierzę.
We'll all fly away together.
Into the forever and beautiful sky.
A ocena, moi drodzy. Mm, Strażnicy Galaktyki, część trzecia, zakończenie trylogii w reżyserii Jamesa Gunna jest naprawdę wybuchowa i dramatyczna, i mroczna, i momentami brutalna, i na, no, no też chaotyczna i momentami <laughs> też bałaganiarska, troszeczkę za długa, ale na dziesięć w skali Kinomaniaka daję temu filmowi takie siedem i pół.
I tried, guys.
Ale absolutnie zrozumiem, jeśli wielbiciele dadzą wyższą ocenę. Jak mawia ROCKET.
That isn't true at all.
Dude!
Uh, I'm using my wrong eye.
P S. Długo wyczekiwany spoiler. A więc uwaga, uwaga. Legendarny STAR LORD powróci. Gdzieś kiedyś w kolejnym, prawdopodobnie chyba swoim filmie.
You ever feel lost? Look into the eyes of the people that you love. They'll tell you exactly who you are. All right, bye.
Do zobaczenia.